Siemaneczko widzowie, jestem K@certy, a dziś jesteśmy na serii na polskiej wsi. Dziś no jestem sam niestety, młodego ze mną nie ma. I dziś sobie robimy tutaj akcyjkę obornik. Widzowie, zrobiłem sobie też poza odcineczkiem teksturkę oborniczka. Wiecie, żeby było widać, a nie jak to jest w farmingu, że nie widać. No i będzie fajnie, robotka pójdzie, mam nadzieję. Dobra, cyk. A młodego nie ma, bo tam mówię, dobra, niech pójdzie se z koleżkami do miasta. To se polos. Teraz go nie ma, no. No mówię, niech se chwilę odpocznie, bo też mi tu trochę pomagał, to mówię, dobra, dam mu spokój. No i tak to się prezentuje ta teksturka. Trochę widać, nie za dużo, ale widzowie, zawsze coś. Dostałem też pieniądze za Sitmę, no bo okazało się, że była, nie wiem, coś tam, nie wiem, co się stało z nią, było coś nie tak i musiałem ją oddać gdzieś, nie wiem, i dostałem za to pieniądze i za te pieniądze sobie, widzowie, kupimy nową prasę, no. O Jezu, żem... Jedź, jedź, siątka. No oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, do lajkowania filmów, bo dobijamy do końca lutego 500 subskrypcji. Nie wiem, czy się uda. Myślę, że tak. Gdy tu jest ten lasek, to tak trzeba, wiecie, to omijać. Dobra. Rozrzutnik jak na razie starcza, no niestety, no tak jak wam mówię, no nie mamy cyklopa. Oborniku się już też troszkę naprodukowało, no ale no nie mamy cyklopa, więc musimy łopatą ładować, ale ona jest dosyć pojemna, także szybko idzie. Dobra, pusto.
Także jedziemy. O, tu jeszcze kawałek drewna został. Żeśmy grilla robili. Niestety nie nagrałem, no lipa. I widzowie, poprzedni odcinek się niestety nie nagrał. Było tam prasowanie. Tu są kostki. Było na im prasowanko. Ale się nie nagrało, ale czekajcie. Gdzie moja łopata? A, tu ją zostawiłem. Tak coś czułem. Dobra. Ona, ta łopatka jest dosyć pojemna, także szybko powinno pójść. Dobra, trzecia łopatka. Jeszcze, o! Nie wysypało się. Czekajcie, sobie tą łopatę poprawię. Troszkę mi się... Za dużo tego tu nie ma, ale może nam starczy na to jedno pole, bo na wiosnę dopiero. O Boże, no tak. Czekajcie, widzowie. Bo i tak dopiero na wiosnę będziemy sypać kolejny obornik przed kukurydzą. Nie patrzcie, widzowie, na to, co tam jest. A, tu było pełno, a mi już... Że palima. Na czym jest? Na luzie. Dobra, trzeba sobie ładnie... Kurde. Trzeba sobie ładnie wycofać, chciałem powiedzieć. Tu jeszcze kostki leżą. Myślę, że ten rozrzutniczek rozwalimy i jeszcze jeden wejdzie i będzie chyba koniec na pryzmie. Nie wiem. Nie wiem, skąd ogarnę więcej oborniczka.
Dobra, i jedziemy. A no tak, bo ja tu tak jechałem. Dobra. Piątka. Jezu. Kurde, trochę źle wjechałem. Kurde, nie wiem jak my przy tym jeziorku dojedziemy, bo jeszcze takie dwa przejazdy. I będzie... Nie wiem, czy się nie zakopiemy z tym rozrzutnikiem. Niby mały, ale możemy się zawsze, wiecie, zakopać. Dobra. Nawrotka szybka. Dobra. Ładnie dosyć wygląda teraz ta tekstura, fajnie. W końcu widać. Nie wiem, czy się nie zaryjemy teraz, ale może nie, no bo wiecie, to ma jeszcze napęd. Może nie, może tak, nie wiadomo. Dobra, ogień. O, pieruna, kopie się. No dawaj, dawaj. O, ruszyła. Ale nie wiem, czy podjedziemy. Ładnie kukurycka. Ale ładnie. Tu wieś wygląda. Cyk. I dobra. I jadyma. No pół pola mamy zrobione. Oj, teraz, o, pusto już. Dobra, jedziemy. Po kolejny rozrzutnik załadować.
<clears throat> Dobra, cyk. Co to za sieczkarnia? Co to? Dzień dobry.
Dobry. Pan chyba zamawiał, ja?
A, no tak! Kurde, widzowie, dziś mamy akcję kiszonka, ja zapomniał. Dobra, panie, czekaj, panie, domontuję, aby do rozrzutnika burty, żeby była większa. O Jezu. Pojemność. Dobra, panie, to weź pan odjedź, to ja pana zaprowadzę. Na te pole.
Bo...
Ło, pierona. Kurde, nie myślałem, że aż tak szybko przyjedziecie bez telefonu.
A, bo my tak zaskakujemy czasami.
<laughs> Kurde, widać, że fajna firma, tutaj szybko działacie. Dobra, no to panie tano. Tu nie wjedziemy, tylko wjedziemy tam, bo będzie ciasno tu. <clears throat>
Opór musi być, wiadomo.
No. Dobra, panie, dawaj tu se najpierw zaczniemy od poprzeczniaczka.
Dobry!
Dobry, <laughs> dobry.
O! Załapało chyba.
No dawaj, panie, muć.
Ile tam?
Dawaj, panie, muć.
Takie 6, będzie git.
No, szóstka chyba będzie git. Dobra. Ja sobie jedynką pojadę. No, panie, ja...
Dobry.
O Jezu, czekaj, panie. Ja, panie, jadę 6.
Ja też jadę.
I elegancko, bo tu wie pan, dosyć gęsta ta kukurycka. A ja akurat, panie obornik, żem sypał, a ja nie wiedział.
Ja.
Ja nie wiedział. Ale panu powiem, że dosyć ładnie sypie.
Dobry. Ile tam je?
Z ćwiartka? Ale 60 katowana.
Ach, panie.
Ale jej kopci z komina.
Takiego głosu, żem dawno nie widział.
<laughs> Co pan po nowych maszynach jeździ?
Nie. Po starych, ale nie takich odremontowanych.
No myślałem. No panie, ta siątka jest odremontowana. Przedni napęd też tu.
No podjedź pan.
Panie! Pi pan!
Dobra, jestem, panie, czekaj, kurde. Łopierunę. Jak ja tu się wcisnę. Sypię? Łopieruna, gałęzie mi po gębie. Panie, chyba te pole tu powiększę, o ten chaszcze, bo to widzowie jest nasze, ja zapomniałem wam powiedzieć.
O!
Panie! Kurde, to jest widzowie nasze. Dawaj, panie, zrobimy tak ze dwa kółka.
No. Poprzeczniok lewej.
No, żeby tu ładnie się dało pięknie wykręcać. Kurde, tu panie, teraz pan musisz pierwszy. Dobra, weź pan jeszcze raz poprzeczniok. Może nawet ze trzy razy.
Jeruna. To te drzewo tu postawi.
<laughs> Nie wiem. Choć się domyślam. Dobra, tyle starczy. To co, panie, przecinamy się tu?
Ile pan tam ma procent?
Ja mam z połowę. Może troszkę więcej. Z 70.
To jedzi. Przecinamy się.
No. Weź tu, panie, przy tym płocie. Tu, panie.
Chwilę ja poprzeczniak zrobię jeszcze.
Tu nie warto, bo tu i tak jest gdzie nakręcać. Ale dobra, jak pan chcesz, to poczekaj pan chwilę. Panie majster. Dobra. Dawaj teraz tu. Się tak spróbuję wcisnąć. Kurde.
Chwilę, bo mi
Panie! Nowa siuntka już obdziabona. Dobra. Będzie panie sypać?
A panie, po kukurydzy pan jadzie.
Dobra, dawaj panie. Nie wiem, jak my tu wjedziemy.
Musi pan podjechać bliżej.
Kurde, panie, stój! A bo ja mam pełno!
O Jeruna. To cofaj pan, ja tu
Panie, ile marnotrawstwa.
W rurze zostało, panie.
No ale nie aż tyle, co tu było. Panie, Boziu święty, łoboziu. Ale się wygniotła. <clears throat> Kurde, panie, to trochę zajmuje tą siuntką, żeby wycofać. Kurde, widzowie, mamy silos chyba ogarnięty. Bo jak nie, to będzie lipa. Nie wiem, ale raczej tak.
A, jest ogarnięty elegancko. I teraz jak ten rozrzutniczek szybko wysypuje. Szybko. O pieruna, ale szybko. Czy ja tu się wykręcę? O pieruna. Kurde, tu teraz wszystko, widzowie, stoi, jest zastawione. Przejdziemy chyba przez silos na razie. Nie, nie damy rady. Jak tu jest ściśnięte wszystko. Czekajcie, popchniemy sobie 40. Dobra, jedziemy. <clears throat>
O, ale daje. O nie, nie. O.
Dobra, dawaj.
Dobre to ma hamulce.
A ile pan liczysz? Pan liczysz za hektar czy za godzinę?
Za godzinę.
O kurde. Zrobi mi pan promocję?
Jak najbardziej.
O, to dziękuję, jak pan zrobi.
A ja tam panu chyba jeszcze muszę bo tam pan chyba prasa sobie zamówił, nie?
Kurde! Nie, ja jeszcze pani nie zamawiałem prasy. Ale zamierzam kupić.
To jak coś, to ja mam firmę transportową.
O. Dobra, dawaj, dawaj, panie, bo ja tu się nie wykręcę, kurde. Dobra.
Ale siuntka daje.
No, panie, ona tyle miodu, że jej wlął.
Siuntka w kopyto.
No, dostaję po garach. Dobra, panie, dawaj, tu się może jakoś przetniesz.
Do przodu. Do przodu dej.
Tu się weź pan jakoś przetnij. Boże święty, jak się rura wygięła.
No jedź, panie.
A, myślałem, że tamto sobie wykosima. No dobra. Ale bokiem déjà vu. <laughs>
<laughs> No i sąsiadowi płotu pierdzielił.
Pan też. Ale pan też. Dobra, dawaj. Kurde. Jezu.
A ja, panie, słyszałem, że ktoś tu się będzie też budował na tej wsi.
A to ja kto to? Chyba mój synek.
Nie wiem.
On.
Ale, a jak pan ma na imię?
Zdzisław.
A nazwisko?
Parówczak.
<laughs> Ale fajne. No to panie właśnie tu o takim imieniu i nazwisko się słyszałem, mi tu sąsiedzi mówili, że Zdzisław właśnie Parówczak się buduje.
No to widzi pan, to ja.
A, to będę miał tego sąsiada sieczkar... O Boże.
Ej, bajkan wjechał. Będzie pan miał zniżki u mnie.
Co?
Zniżeczki. Setę pan dai.
A to będę, widzowie, wiecie, widzicie, będę miał tego lawecistę sąsiada.
Czystą da, czystą da, czystą mi tam daj i tam.
<laughs> Co? A nie. Nie, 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 nie.
No co?
Nie, nie, nie ma, nie ma.
Ile pan to jedzie?
No bo szybciej, bo pan też szybciej trochę jechał. Panie, u mnie się nie dostaje.
Możemy 10 jechać. U ciebie się daje?
<laughs> Nie, u mnie się tylko dostaje, wiesz, legalne źródło.
Czyli co?
Pieniądze.
A tam. Ja najwyżej.
Łapierana. Panie! Nie, ja widzę, że pan już jest po tym.
Nie, ale skąd?
No, na pewno.
Dopiero po robocie pijam.
No, <laughs> ja widzę już pan, jak pan jeździ. Panie, pan
No i
mnie nie nabijesz. Ile pan jedziesz?
10.
Ja jadę 8.
Dobre, to zmniejszą.
Czekaj. Łukasz, wolniej! Wolniej, Łukasz!
A ja jestem Zdzisław, a nie Łukasz.
Zdzisław, wolniej, Zdzisław, Zdzisław, wolniej. Dobra, ja jadę wysypać.
Dobre.
Dosyć ładnie sypie. Ty, ale widzowie, 24 tony, 25 około będzie. Dosyć ładnie. Teraz chcę dać kukuryckę tam, tu po jęczmieniu. Demu miodu. O pieruna to jednak tak szybko nie wysypuje, jak myślałem.
Dobra, jadymy. Za niedługo, może nie wiem kiedy, ale zrobimy akcję gnojóweczka. Jezu. Nie da kurde. Dużo mi raczej nie policzy, z te 5 stówek, może 6. To nie jest też nie wiadomo jak pole duże i też nie wiadomo ile czasu tu nie zajęło nam tego skoszenia. <clears throat> Dej mu! <clears throat> A u jakiego pan gospodarza największego jeździł? Jakie miał maszynki?
Chłopie. John Deere.
Ile? Znaczy, <laughs> ile? Jakie?
John Deere, John Deere, widzi pan, powodzi się.
Kurde, i takiego trekla zamówił.
Jakie trekiel?
Nie no, stare, stare, ale jare.
Stare najlepsze.
No, bo nic się nie psuje.
600 koła z tego zarobiłem już.
Stare nic się nie psuje, panie.
Aj, tu poprzeczniak.
Dobra. Mogliśmy to, panie, dokosić, to by miał pełno akurat. Panie! Kurde, mało wyleciało z rury. Weź tu, pan.
Pan tak stoi.
Dawaj tu, panie. Łukasz, wolniej. Boże święty, jak się rura wygięła. Dobra, dawaj tu, panie. Przejazd.
A jak tam pan sądzi o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
Kurde! No to co?
Co pan sądzi?
No fajnie.
A jak, na co pieniądze idą?
Kurde, ja na piątce jadę. A co, panie?
Ja słyszałem, że to nie idzie na te serca czy organy tam.
A na co? Panie! Nie, pan już jest napity. Nie, no panie, będziesz... Nie, panu nic nie daję za koszenie.
Oj, oj, oj.
Mogę panu dać pół litra swojej.
Ła! Przygar.
Bierze pan?
Biorę.
<laughs> To dam jak pan...
5 dyszek wystarczy.
Dodam pod koniec dzisiejszego dnia panu, żeby pan nie pił przed robotą.
To ja podjada.
Co?
Ja podjada.
Dobra, pan podjedzie.
Jeszcze autobusami jeżdża, to autobusem podjada.
O pierona, to pan z ludźmi... O nie! Nie, nie, panie, jak pan z autobusem, to nie. Jeszcze pan z ludzi, panowie.
A ja bez ludzi przyjadę.
Nie, lepiej nie, bo pan jeszcze będzie miał kurs. Lepiej nie. To pan przyjedzie w nocy o 1:00.
Dobre.
Pasuje?
Dobry.
Kurde, kurde. Ja nie myślałem, że my dziś tego skończymy.
Panie.
Czekaj, panie, popatrzyłem.
Co pan patrzy?
Dobra, dawaj pan. Panie, dej mu. <clears throat> Kurde, siuntka.
Hej, bo dej.
Piątka od razu.
Nie zmieści pan tego.
Nie, stuwa równa. Ale dosyć ładnie daje.
Ile pan tam ma na tej pryzmie?
Z 25.
To fajnie.
No dosyć ładnie dało. Z tak małego kawałka nawet można by powiedzieć.
Pan to dzisiaj będzie ubijać.
No, na odcinku raczej nie, poza odcinkiem sobie to ubiję.
Dobry.
Dobra, panie, tu ile jeszcze? Ze 4 ton? Nie, a tu tylko tyle. Tu panie stonkę da. Dobra, piątka. Tutaj panie wyłączę światło, bo po co ma się akumulator rozładowywać. Dobra.
No, żegnam tam.
To dzięki panu za koszenie.
Ja tu zaraz przyjada.
Gdzie pan? A, po co?
No po ta zapłata.
Nie, to pod koniec dnia.
Dobry, żegnam.
No to dzięki panu za koszenie, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, no widzowie, no kiszonka skoszona, kukurydza w sumie skoszona. Będziemy też zaraz kończyć odcineczek. Kurde, myślałem, że to dłużej pójdzie, a to rachciach pach widzowie i to nie opłacało się brać młodego nawet widzowie na te kilka przyczep i na dwa zestawy wozić. Dobrze, że żem go nie brał, niech se chwilę pochodzi po tym mieście z koleżkami. No to co widzowie, no dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcineczku. Na razie!